Hej. Pomyślałam, że tak nagram się spontanicznie w temacie, który aktualnie teraz pojawił się w mojej codzienności, w moich myślach. Chciałabym się podzielić przemyśleniami odnośnie odwagi, działania pomimo lęku, z lękiem, działania, które jest dla nas trudne, jest wychodzeniem poza naszą strefę komfortu, czegoś, co nie znamy i bycia z tym. Jakiś czas temu napisałam taki wpis na Instagramie o odwadze i może przeczytam Wam jego treść. Ogólnie była to grafika. Nie chodzi o to, aby nigdy się nie bać, chodzi o to, by nawiązać inną relację z lękiem. I to jest właśnie o odwadze i o tym, jak wygląda działanie właśnie w codzienności, kiedy my się czegoś boimy, ale idziemy w to, bo tego pragniemy dla siebie. Treść tego posta właśnie odnosi się typowo do odwagi. Odwaga nie oznacza braku obaw, niepewności, strachu. Odwaga to zobaczenie swojego lęku, wzięcie go pod rękę i stawianie kolejnych, również niewprawnych kroczków razem z nim, mimo że wciąż nam towarzyszy. Odwaga to także wycofywanie się w momencie, gdy potrzebujemy pobyć w strefie komfortu, odpocząć i ponowne wychodzenie z konkretnym działaniem, gdy czujemy, że jest nam to potrzebne i najlepsze dla nas w tym momencie. Odwaga to stawienie się do bycia ze swoim lękiem, pozwolenie sobie na jego odczuwanie, uczenie się, zrozumienie jego przyczyn i przesłań. To nawiązywanie z nim innej relacji opartej na szacunku, dialogu, porozumieniu. Dzięki temu z czasem lęk traci również na intensywności. Odwaga to nauka słuchania siebie i podążania za sercem. To szukanie swojego balansu i przyjmowanie siebie ze wszystkim, także z tym, co trudne, niewygodne, także z lękiem i oporem, które również mają prawo być. Odwaga może mieć różne odsłony. I tak sobie pomyślałam, że będę kontynuować ten temat tutaj jeszcze, może trochę go rozwinę. Jeśli chcecie, to podzielcie się w komentarzu, czym jest dla Was właśnie odwaga w codzienności, jakie ma dla Was odsłony i znaczenie. A czemu mi się przypomniał ten temat? <laughs> No dlatego, bo ogólnie myślę, że ten temat odwagi to jest temat, z którym ja codziennie w sumie pracuję w mojej codzienności, bo cały czas się mierzę z oporem, jeśli chodzi o różne działania. Są różne działania, których wciąż się obawiam i myślę, że duża część osób też takie rzeczy ma w swoim życiu, dla każdego inne. I od czasu do czasu właśnie przychodzą do mnie takie emocje jak lęk, jak mm, trochę poczucie właśnie dyskomfortu, takiego przerażenia, że będę robić coś, czego nigdy nie robiłam, coś, co jest wyjściem spoza mojej znanej strefy i mimo tego, że ja pragnę to zrobić, to się boję, tak? Mm.
Na przykład teraz dostałam propozycję prowadzenia live'a z jedną z dziewczyn na Instagramie. Nie wiem, czy to w rezultacie dojdzie do skutku, ale zgodziłam się, chociaż moja pierwsza myśl to było, żeby powiedzieć nie, bo nigdy nie prowadziłam jeszcze live'a, nie pokazywałam jakby się na żywo i dla mnie to jest bardzo stresujące. To jest też wyjście poza strefę komfortu i w ogóle przeraża mnie to. Więc pierwsza reakcja we mnie w środku to było uciekać, uciekać, to nie jest dla mnie, nie, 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 nie. I, i ten opór tutaj bardzo mocno się odpalił, że to jest bez sensu. Że ja sobie nie dam rady, że po prostu nie. <laughs> Ale posiedziałam sobie z tym i stwierdziłam, że dlaczego nie? Jakby ja nigdy jeszcze tego nie próbowałam. Działam w mediach społecznościowych. Czemu miałabym nie spróbować tej formy i nie zobaczyć, jak to jest? Jeśli ktoś mi to proponuje, jest to osoba, którą znam w mediach społecznościowych długi czas i wiem, że mamy wspólne jakby tematy, wspólne podejście do wielu kwestii takich w rozwoju osobistym, więc dlaczego miałabym z nią nie nagrać tego live'a? Co to jest takiego strasznego, prawda? Czego ja się tutaj boję? No czego się boję? Odrzucenia się boję. <laughs> Tak, to jest mój, mój duży lęk. <clears throat> Ocena. Także pobyłam z tym, poczułam, co tu się odpala, co tutaj moje wewnętrzne dziecko mówi, czego się boi, jest przerażone i tak dalej. I posiedziałam sobie z tym tematem i postanowiłam wyjść do tego. Także ja się zgodziłam. <laughs> Nie wiadomo, jak to tam się jeszcze potoczy, czy nam się uda zgrać czasowo i tak dalej, ale cieszę się, że już stanęłam za sobą dorosłą, która chce próbować nowych rzeczy, bo czemu nie? Dzięki temu też mogłabym dotrzeć do większej ilości osób, więc to jest coś, co mogłoby mnie wesprzeć teraz, tak? Więc ja chcę to zrobić dla siebie, ale się boję. I wiem, że jeśli będziemy robić ten live, to ja nie będę taka, wiecie, spokojna. To jest też fragment tego, czego się obawiam. Tylko ja będę się stresować i ja będę słyszeć swoje serce, bo ja tak mam, że jak się czymś stresuję, to ja po prostu nie słyszę nic, tylko moje serce zaczyna tak mocno bić, że ja nie słyszę nic poza nim przez pewien czas. <laughs> Więc jakby jestem taka rozedrgana, drżą mi ręce, no różne mam tam objawy właśnie z ciała, mm, które mi mówią, że jestem w sytuacji zagrożenia, chociaż jestem w sytuacji bezpiecznej, która mi nie zagraża mojemu życiu, ale czuję się tak, jakbym była w sytuacji po prostu zagrożenia życia. To jest też normalne, bo to też jest naszego mózgu działanie, który kiedyś tak reagował na zagrożenie. Kiedyś naszym zagrożeniem było właśnie zagrożenie życia typowo, tak? Te lata, lata temu.
I mózg dalej tak funkcjonuje. Chociaż teraz mamy już inne stresory i nie wszystkie są takie, które rzeczywiście zagrażają naszemu życiu. Więc tutaj też ja się wspieram na co dzień w mojej codzienności ćwiczeniami właśnie na nerw błędny, ćwiczeniami, które przypominają mi, że ja mogę się już teraz poczuć bezpiecznie, że nie jestem w stanie zagrożenia, jestem bezpieczna, więc to te ćwiczenia mi bardzo pomagają i wiem, że też są dla mnie wsparciem we wszystkich stresowych później sytuacjach. Co nie zmienia faktu, że ja wciąż się mierzę z tymi odczuciami z ciała trudnymi, z tymi emocjami i nawet coś takiego, co dla kogoś mogłoby się wydawać właśnie, no co to jest live, no nie? To jest... No czego tutaj się obawiać w ogóle? Mm. Każdy ma inne te swoje strefy mm, komfortu, każdy innych rzeczy się będzie bał, dla każdego coś innego będzie stanowić większe wyzwanie. Dla mnie na przykład taki live jest bardzo dużym wyzwaniem. Dla mnie nagrywanie siebie z twarzą było ogromnym wyzwaniem. Ja teraz się czuję w tym komfortowo, ale ja już jakby się przygotowywałam do tego wcześniej, próbowałam siebie samą nagrywać, nie wrzucałam tego nigdzie i po prostu jakby patrzyłam, jak to będzie wyglądać, co z tego wyjdzie. Także to był proces i się stopniowo otwierałam, ale też jak zaczynałam nagrywać pierwsze filmiki właśnie z twarzą, to no ja miałam ogromny lęk. Ja się strasznie bałam, miałam taki ścisk w brzuchu i po prostu czułam taki dyskomfort, masakra, no i właśnie to serce głośno bijące. Także teraz wiem, że live to też jest kolejna już forma wyjścia jeszcze dalej, tak? Bo to jest na żywo, więc w ogóle dla, dla mojej głowy to jest kosmos. <laughs> Naprawdę, to jest kosmos. Ale ja też wiem, że chcę próbować takich rzeczy, bo ja chcę to robić dla siebie. Nawet jeśli to nie wyjdzie, nawet jeśli będzie masakra, no to ja chcę to zrobić dla siebie, więc idę. I właśnie, co to jest ta odwaga w tym takim codziennym działaniu, w takich codziennych rzeczach, które robimy, spotykamy się z różnymi sytuacjami, chcemy coś zrobić dla siebie, ale z drugiej strony boimy się bardzo. Ta odwaga to jest właśnie to, że my czujemy to, co czujemy, tak? Czujemy te trudne emocje, lęk, przerażenie, jakiś dyskomfort i działamy razem z tymi emocjami pod rękę, razem z naszym oporem. My ich nie wypieramy, nie udajemy, że ja teraz niczego nie czuję, ja teraz po prostu jestem taka wow, mam power po prostu i idę jak burza, ja nic już nie czuję. Ja nie czuję żadnego strachu, tylko ja teraz po prostu jestem niepokonana. Okej, są w życiu różne sytuacje, kiedy się czuje ten power, tak? I idzie się z tym, no i to ma prawo też oczywiście być, ale często w codzienności są takie sytuacje, gdzie my się boimy.
I ta odwaga w takiej codzienności się przejawia w tym, że my siebie bierzemy pod tą rękę, bierzemy ten lęk, to wszystko, co tam w nas jest, te też takie trudne nasze elementy nas, bierzemy to ze sobą i idziemy dalej i próbujemy małymi krokami wychodzić do tego, czego pragniemy. I też nie chodzi o to, żeby się w tym przekraczać, że w momencie, kiedy czujemy, że coś nie jest dla nas, to robimy to na siłę. Tutaj trzeba wyważyć i wsłuchać się w siebie i poczuć, czy dana rzecz to jest coś, co ja chcę zrobić dla siebie, tak naprawdę, tak jak u mnie właśnie ten live. Ja czuję, że to jest coś, co jest dobre dla mnie, jeśli chodzi o rozwój też właśnie mojego na przykład Instagrama. To jest coś, co by mi pomogło. To jest taka, taki element układanki tutaj dla mnie, który może być pomocny i to jest coś, w czym ja bym się chciała sprawdzić, więc ja to wiem, że to jest dobre dla mnie i dlatego w to idę, mimo tego, że się boję. Ale czasem mogą być takie wybory, które tak naprawdę nie są dla nas i my wewnętrznie czujemy taki dyskomfort i wiemy, że to nie jest dla nas i tu nie chodzi o to, żeby we wszystko iść teraz, tak? Pomimo tego, że ja czuję dyskomfort, tylko wyważyć, co jest tym, co jest naprawdę dla mnie, ale ja się po prostu tego boję i wtedy iść w to razem z tym lękiem, małymi kroczkami i próbować. A co jest takie, że moje ciało mi podpowiada, że to nie jest dla mnie dobre i nie będzie mi to służyć i dlatego ja nie pójdę w to jednak. Ja wybiorę coś innego. Tak sobie myślę, jakie były w mojej codzienności ostatnio takie sytuacje, kiedy ja zdecydowałam, że coś nie jest dla mnie i wybrałam inaczej. Na przykład miałam zaproszenie na takie duże wydarzenie z dużą ilością osób i zastanawiałam się nad tym, czy ja się tego boję i dlatego nie chcę iść, czy jednak to nie jest dla mnie i po prostu sobie z tym też dłużej posiedziałam. Posiedziałam sobie z tym i e, doszłam właśnie do wniosku, że to nie jest po prostu dla mnie, nie jest to temat dla mnie i nie chcę tam iść, bo tego nie czuję, a nie dlatego, że się sabotuję, że się boję na przykład ym, do nowego miejsca iść sama z wieloma osobami, których nie znam, tak? Więc ym, byłam w takiej szczerości z samą sobą i poczułam wewnętrznie, co to jest tutaj. Czy to jest ten lęk, który tak naprawdę mnie powstrzymuje przed zrobieniem tego, czego pragnę? Czy to jest jakby reakcja mojego ciała, która mi mówi, że nie, że nie powinnam tam iść, bo to nie jest dla mnie i że tego nie czuję. Więc też myślę, że warto pamiętać o tym, że mogą być tutaj różne jakby przyczyny i czasem, jeśli czujemy taki lęk, opór, to czasem to chodzi o to, że nasze ciało nam po prostu daje znać, że coś nie jest dla nas i dobrze jest to rozgraniczyć między sobą I można to rozgraniczyć, ponieważ też te reakcje z naszego ciała będą inne w zależności od tego, czy to jest lęk typowo, bo się boimy, że na przykład sobie nie poradzimy, czy że to jest dla nas przerażające, a inna będzie troszkę reakcja z ciała, kiedy nasze ciało nam daje znać, że to nie jest dla nas dobre i że powinniśmy zrezygnować. Jeśli chodzi właśnie o takie doznania fizyczne, to moje ciało, kiedy ja się boję, właśnie mam takie objawy, że mam szybsze bicie serca, tak szybciej oddycham i czuję taki dyskomfort po prostu w klatce piersiowej. A w momencie, kiedy moje ciało mi daje znać, że to nie jest dla mnie, to ja czuję taki ścisk w żołądku i takie zaciśnięcie pięści, więc tutaj bardziej się pojawia złość i e, takie odczucie, że przekraczałabym swoje granice, jeśli bym to zrobiła. Więc myślę, że ważne jest też to, żeby nauczyć się obserwować nasze własne odczucia i wtedy będziemy wiedzieć, e, co to tutaj teraz się dzieje, o co chodzi, czy to jest nasz lęk, czy to jest reakcja z ciała, które nam mówi, że coś nie jest dla nas. Czasem jest tak, że ta odwaga jest kojarzona właśnie z czymś takim wielkim, z takim bardzo ekscytującym, takim pokaźnym, tak, że ja jestem odważna i no właśnie nie wiem, dla mnie jakby kiedyś, zanim ja się tak zagłębiłam w emocje i ogólnie w ten temat odwagi, to mi się właśnie wydawało, że człowiek albo jest odważny, albo nie. I że jakby osoby odważne mają w sobie dużo mniej tego lęku i są takie do przodu. <laughs> A, a jakby ja, że nie mogę być odważna, nie mogę mieć w sobie tej odwagi, bo ja się bardziej wycofuję, ja mam więcej lęku. Mm. Więc myślę, że warto rozgraniczyć taką odwagę jako cechę jakby całej osobowości, że są osoby, które jakby bardziej wyszły w schemat mm, takiego wychodzenia do świata, udowadniania, działania, a są osoby tak jak ja, które bardziej przez dużą część życia były w tym wycofaniu, unikaniu, tak? To bardziej chodzi o to, myślę, jeśli chodzi o takie cechy charakteru, a sama odwaga jakby jest dostępna dla każdej osoby, <laughs> niezależnie od tego, jakim typem charakteru jest ta osoba. Tylko po prostu ta odwaga też będzie znaczyć dla każdego coś innego, w sensie dla każdego właśnie co innego będzie przerażające. Na przykład dla jednej osoby może być przerażające powiedzenie, co czuje, takie uzewnętrznienie się emocjonalnie. Dla innej będzie przerażające podjęcie konkretnego działania, wzięcie odpowiedzialności za siebie. Więc tutaj Ciężko jakby opisać odwagę w jeden sposób, bo ile ludzi, tyle jakby tych odsłon tej odwagi i tego wychodzenia poza nasze jakieś schematy, poza nasz lęk, poza to, co nas przeraża, poza własny opór. Dla każdego będą to inne odsłony tego oporu, więc wydaje mi się, że odwaga jest tak społecznie trochę spłaszczona, <laughs> w sensie jej opis i to, czym jest, jest spłaszczone, a ona jest tak naprawdę <clears throat> dużo bardziej wielowymiarowa i może być też taka subtelna właśnie w tych małych krokach, które podejmujemy każdego dnia. Mm, jakby nie musimy też od razu wpadać na głęboką wodę, tak? Czyli tak jak ja na przykład, jeśli chodzi o pokazywanie się, ja się uczyłam sama, najpierw nagrywałam sama dla siebie jakieś filmiki, żeby w ogóle patrzeć na tą moją twarz i tak kurczę, powiem Wam, że na samym początku właśnie jak nawet sama patrzyłam na moją twarz na ekranie, to budziło we mnie niesamowity dyskomfort, już samo to. I to był taki pierwszy mały krok, tak? Ja nie rzuciłam się na głęboką wodę i nie wiem, nie zrobiłam na samym początku tego, co najbardziej mnie przeraża, tylko takie małe akty odwagi jakby mają sens, dla mnie przynajmniej. Ja lubię takie małe kroki i podążanie, jakby otwieranie się stopniowo na pewne rzeczy. Może są osoby, którym służy wskoczenie na głęboką wodę w danym temacie. Może ja sama czasem też będę mogła takie podejście uskuteczniać w mojej codzienności, nie wiem, ale na razie właśnie lubię to podejście małych kroków i stopniowo się otwieram i dla mnie już wychodzenie właśnie poza ten lęk, to było to, <laughs> ten mały krok, że ja sama siebie zacznę nagrywać. Później kolejnym krokiem było to, że coś trochę na stories zaczęłam się pokazywać i tak dalej. I stopniowo, stopniowo i potem zaczęłam coś nagrywać. Ech, na YouTube'a i później dopiero ten live, tak? Jakby po kolei i z perspektywy innej osoby to może się wydawać nic. Dla mnie to jest na przykład bardzo dużo w tej tematyce, w tym aspekcie. Ym, więc odwaga w codzienności może być czymś drobnym, ale dla nas samych to będzie dużo, to będzie dużo znaczyło, więc myślę, że też to jest bardzo ważne, żeby doceniać te swoje takie małe kroki, w których my już ym, zauważamy swój lęk, rozmawiamy z nim, mówimy: okej, widzę Cię, lęku, rozumiem, skąd się wziąłeś dla mnie tutaj w tym aspekcie, jak to było w dzieciństwie, że chroniłeś mnie przed czymś i rozumiem, że chcesz wciąż mnie uchronić, ale teraz ja jestem dorosła i wiem, że mogę wybrać, że możemy w to iść razem. Ty możesz mi tutaj towarzyszyć, ja pozwalam Ci być, tak? Możesz być, ja będę Cię czuć, <laughs> nie ma sprawy, okej?
<clears throat> Akceptuję Cię jako uczucie. Ja tutaj tak teraz mówię typowo do lęku, tak? <laughs> Jakby yy, ja lubię rozmawiać z różnymi częściami siebie i, i uważam, że mi to pomaga. Nie wiem, yy, czy dla każdego jest takie podejście, ale dla mnie jest na ten <laughs> moment pomocne, więc kiedy tak porozmawiamy z naszym lękiem i powiemy mu, że w momencie, kiedy naprawdę byłoby jakieś duże zagrożenie dla nas, to się wycofamy, ale teraz wiemy, że jesteśmy dorośli i że możemy robić to, czego pragniemy, to, co nas przyciąga, bo nawet jeśli spotkamy się z tym odrzuceniem, nawet jeśli się spotkamy z wyśmianiem, nawet jeśli no, w mediach społecznościowych, jeśli mówimy o takich działaniach, jeśli się spotkamy z hejtem, to możemy sobie z tym poradzić, tak? Nawet jeśli to nas przeciąży psychicznie, możemy wybrać się po pomoc. Nie jesteśmy malutkim dzieckiem, które nie poradzi sobie z odrzuceniem. W sensie mamy dużo większe zasoby niż to malutkie dziecko na to, żeby sobie poradzić. I możemy właśnie też wybrać się po wsparcie i zadbać o siebie, jeśli poczujemy, że sami sobie nie radzimy, tak? Możemy iść na terapię na przykład. Więc uświadamiając to sobie i tworząc taką wewnętrzną, wspierającą relację z naszymi lękami, z naszym oporem, my możemy już wychodzić do tego, czego pragniemy i mimo tego, że będziemy właśnie czuć te trudne uczucia, to stawiać jakieś pierwsze kroki. I dla mnie to jest właśnie ta odwaga, taka w codzienności, w tych malutkich rzeczach robionych dla siebie, w tym, że każdego dnia jakby uczymy się pokazywać siebie autentycznie, mimo tego, że się tego boimy. No i to jest bardzo piękne. To jest coś, co się właśnie robi dla siebie i czasem jest to pokaźne, jest to głośne, a czasem jest takie subtelne i tylko my możemy to wyłapać sami, bo inni mogą nawet tego nie wiedzieć, jeśli im tego nie powiemy. Więc naprawdę warto też siebie docenić za te małe rzeczy, bo tylko my wiemy w sobie, ile coś nas kosztuje i tylko my wiemy, ile potrzebujemy właśnie tej odwagi wewnętrznej, żeby coś zrobić. Ale też kolejna sprawa, że oprócz tego, żeby siebie samych docenić, to warto też mówić y, osobom bliskim, którymi, z którymi się czujemy tak bezpiecznie, mówić właśnie o swoich przeżyciach, o tym, że się czegoś boimy, powiedzieć, że to jest dla nas trudne. Oczywiście się nie musimy ze wszystkim uzewnętrzniać, bo to nie o to chodzi, ale z tym, czym chcemy się podzielić, bo często jest też tak, że inne osoby też się mierzą z takimi rzeczami. Też dla nich różne rzeczy są trudne. Inne może niż te, które dla nas są trudne, ale też są rzeczy, które są dla nich wyzwaniem i w momencie, kiedy my się dzielimy tym, Co jest dla nas wyzwaniem i pokazujemy się właśnie autentycznie, nie nakładamy tą zbroję, że no ja to w ogóle <clears throat> nic mnie już <laughs> nie dotyka, ja już pędzę i nic nie czuję, po prostu idę za ciosem i tylko osiągam sukcesy i nic po prostu tu się nie dzieje na przykład, tak? Można by było tak się e, ogrodzić i nie pokazywać e, jakby żadnych swoich emocji, nie mówić o nich, tylko mm, tak się zdystansować do najbliższych osób, no to wtedy ciężko znaleźć takie głębsze połączenie, bo te osoby jakby nie będą wiedziały, co się w nas dzieje, nie będą y, mogły się do tego głębiej odnieść, więc wtedy możemy czuć brak takiej relacji głębszej, brak tego połączenia, mimo tego, że mamy bliskie osoby wokół siebie. Więc jeśli tego pragniemy, tak poczuć się głębiej, y, głębsze zrozumienie w relacji, w rozmowie, to warto też się dzielić właśnie i tym, i tym lękiem, i tym oporem, i tym właśnie, jak te małe kroki stawiamy w naszej codzienności, niezależnie od tego, co to jest, bo tak jak mówię, każdy ma inne wyzwania, ale jednak te emocje są podobne. To, że my się boimy, nas łączy, tak? To, że odczuwamy wszystkie emocje, też nas łączy, to jest dla nas wspólne, więc możemy się w tym razem głębiej zrozumieć, jeśli pozwolimy sobie na to, żeby się tym dzielić. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, za Waszą obecność tutaj i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!